Cześć, Marcin Okuniewicz z tej strony, witam serdecznie. To nagranie jest dla osób, które chcą być pewne siebie w kontaktach z innymi ludźmi, pewne w kontaktach z kobietami, wiedzieć, że są w stanie zdobyć, być mężczyznami niezwyciężonymi, zdecydowanymi, pewnymi siebie, móc powiedzieć po prostu to, co chcą powiedzieć swoim kolegom bez mrugnięcia i przemóc to takie potrzebowanie tego towarzystwa, potrzebowanie akceptacji ze strony innych ludzi. Także jeśli masz tego typu problem, chcesz coś w tym kierunku polepszyć, zapraszam serdecznie. Natomiast jeśli jest coś innego, co chcesz polepszyć, zapraszam, żebyś skomentował i napisał tak naprawdę, co to ma być. Więc jeśli osiągnie, jeśli zrobisz te rzeczy, osiągniesz sukces. Te wskazówki, które tutaj Ci podam. Jeśli tego nie zrobisz, nie osiągniesz. Tak? To jest bardzo, bardzo proste. To, co robimy, daje nam wyniki. To, czego nie robimy, oczywiście nie przynosi nam wyniku. Więc na początek wyobraź sobie, że całe Twoje życie jest tortem, tak? Tortem, który masz. Nie musisz go zdobywać tak naprawdę, ale nieraz musisz go utrzymać. Tak? O co tu chodzi? Chodzi na przykład o kontakty z kobietami. To jest ten taki wycinek tego tortu. Z twoją kobietą na przykład, jeśli jesteś w związku długoterminowym, i kontakt z towarzystwem, z kolegami. Tak? Dużo ludzi tutaj ma problem, więc tą kwestię poruszymy. Mam nadzieję, że to Ci się spodoba. Więc pierwsza wskazówka, punkt numer jeden, jaki jest? Nie rób tego, co może Ciebie poparzyć, wręcz co może Ciebie spalić, tak? Czyli nie rób tych rzeczy, jeśli nie chcesz być osobą potrzebującą. Co mam na myśli? Nie rób rzeczy, o których wiesz, że nie będą wartościowe, tak? Czyli czy przesiadujesz na przykład w social mediach cały czas i czekasz, tak? Czekasz na te lajki, czekasz na te polubienia, czekasz, aż ta kobieta ci odpisze, czekasz, aż ktoś cię zaprosi gdzieś na imprezę, bo chcesz strasznie iść to, na tą imprezę. Albo czy oglądasz telewizję, tak? Albo czy oglądasz jakieś, jakieś rzeczy, których nie powinieneś oglądać. Co ci to da? Tak naprawdę nie stworzy to wartości w twoim życiu i spowoduje, że tak naprawdę poparzysz się, tak? Czyli zacznij zwracać uwagę, czy to, co jesz, spowoduje, że będziesz bardzo wartościowy, że będziesz pewny siebie, że zadbasz o siebie, będziesz świetnie wyglądać, czy raczej wręcz przeciwnie, tak? Czy to, że e, chodzisz po prostu po barach to i pijesz alkohol, spowoduje, że będziesz wartościowy, silny, czy wręcz przeciwnie, stracisz koncentrację, skupienie, skupisz się tylko na tym, żeby być zadowolonym przez chwilę, tak? Poczuć yy, zadowolenie przez chwilę, tak? Więc nie rób tego, co ciebie po prostu zniszczy, co ciebie spali, tak? Druga rzecz automatycznie jest z tym związana, co robisz ze swoim czasem, tak? Jeśli masz czas na robienie tych destruktywnych rzeczy, to prawnie, prawdopodobnie nie robisz wystarczającej ilości dobrych rzeczy, tak? Siłownia, boks, systema, budowanie biznesu, budowanie bazy klientów, Rozwój swojej kariery, jeśli jesteś na etacie. Równie dobrze możesz być na etacie i się wspaniale rozwijać, tak? Pamiętaj to, co powiedział Anthony Robbins, który co nieco osiągnął, tak? Kto się nie rozwija, ten się zwija. Co on miał na myśli? Jeśli nie będziesz się rozwijać, za dwa trzy lata po prostu będzie mocny spadek. Wszystko idzie do przodu, jeśli ty się zatrzymasz, po prostu będzie, będzie tragedia, tak? Nie chodzi tutaj o straszenie, ale chodzi o fakt. Wszyscy mamy tendencję do samozniszczenia. Jeśli zaniedbasz pewne rzeczy, szczególnie jako mężczyzna, tak, i nie będziesz się rozwijał, to po prostu marnie skończysz, tak? Naprawdę bardzo wysoką cenę zapłacisz za chwilową przyjemność. Lepiej się poświęcić, lepiej zrobić coś e, trudniejszego, wykorzystać ten czas na dobre rzeczy, niż po prostu na przyjemność tutaj i teraz. Zawsze zapłacisz. Wyobraź sobie, co będzie za dwa trzy lata, tak? Wszyscy pójdą do przodu, ty zostaniesz. Będzie jeszcze gorzej niż jest teraz, tak? Także nie popełnij tego błędu, ok? Trzecia rzecz. Czy możesz być łatwo zastąpiony? Wyobraź sobie, że twoja kobieta idzie ulicą i w ciągu pięciu minut jest w stanie bardzo łatwo ciebie zastąpić, tak? To dotyczy mężczyzn, to dotyczy kobiet. Tak samo. Na przykład masz piękną, wspaniałą kobietę, kochającą, lojalną, dba o ciebie, dba o dom i tak dalej, to pomyśl sobie, jak ciężko ci będzie ją zastąpić. Po prostu. To samo dotyczy mężczyzn. I jeśli ty jesteś mężczyzną, który dba o siebie, który robi wszystko, żeby te rzeczy, o których powiedziałem, zwiększyć, poprawić, rozwijać, ty będziesz nie do, nie do zastąpienia. Dosłownie jak modelka, tak? Piękna, wspaniała modelka, tak? Nie do zastąpienia. Po prostu. Ty będziesz modelem. Nie musisz super pięknie wyglądać. Wystarczy, że zadbasz o te elementy, tak? Zdrowie, wygląd, kariera, że wszystko masz poukładane tutaj w swoim życiu. Nie skupiasz się tylko na tym, tak? Nie skupiasz się na tym, żeby zaimponować kolegom, kobiecie i tak dalej. Nie jest to najważniejsze. Najważniejsze jest tak naprawdę, co ty robisz ze swoim życiem. Te rzeczy poboczne. Jeśli masz ten problem, że odczuwasz brak, tak? Odczuwasz brak towarzystwa, brak kobiet, tak? Brak zainteresowania, brak szacunku, nie wiesz, co powiedzieć, czujesz się niewartościowy, tak? Albo po prostu czujesz się nieraz niezręcznie, nie jesteś w stanie czegoś, o coś poprosić w swoim towarzystwie, to znaczy, że nie stworzyłeś wystarczającej wartości. Wszystko tak naprawdę jest wymianą wartości, tak? I żyjesz z pozycji braku, a nie z pozycji obfitości. Właśnie dlatego. Więc to, do czego cię zachęcam, jest myślenie z pozycji obfitości i myślenie z pozycji dźwigni. Ja mam na przykład taką dźwignię, że myślę w ten sposób, że To mężczyźni bardziej potrzebują moich usług, mojej pomocy, niż ja potrzebuję ich, tak? Co to daje? Jestem w stanie tworzyć lepsze systemy, lepsze, lepsze szkolenia, lepsze kursy, tak? Dzięki właśnie temu, że ja mam tą dźwignię, że myślę, że to tak naprawdę ja daję potężną wartość. I tak można robić w każdym aspekcie swojego życia. Ty dajesz potężną wartość, tak? Ale pracować faktycznie na tym, nie na zasadzie tylko pomyśleć sobie, ale na zasadzie, dobra, to co mogę teraz zrobić, żeby faktycznie tą większą wartość dać. Czyli skupić się na sobie i na tej drugiej osobie, tak? Zauważyć, tak? Nieraz mamy tak, że to my po prostu czujemy, że nie jesteśmy wartościowi, to też nie jest dobre. Zbyt poszliśmy tutaj przesadnie w tą stronę, wtedy trzeba sobie uświadomić, że ty masz wartość, że dajesz tą, tą wartość i poczuć tą swoją dźwignię, że faktycznie ty nie potrzebujesz, to ktoś ciebie być może bardziej potrzebuje, tak? Także to są te cztery wskazówki. Jeśli klikniesz poniżej, znajdziesz tam link do dołączenia do warsztatów, tam dostaniesz więcej informacji. Pomyśl, co zrobisz e, później, tak? Jeśli będziesz mieć takie wartościowe warsztaty ze sobą i pomyśl, jakie będzie twoje życie za dwa trzy lata, jeśli tego nie zrobisz i być może nie dostaniesz bardzo wartościowych wskazówek, które pozwolą ci się rozwijać. Pomyśl o tym i zapraszam do kliknięcia. Cześć.